Cześć, dzień dobry. Słuchaj, jestem prawie pewien, że nieustannie narzekasz na brak czasu. Praktycznie każdy z nas nieustannie na brak, narzeka na brak czasu. Ja narzekam w każdym razie co jakiś czas na to, że nie mam czasu. I myślę, że ty też co jakiś czas, jeśli nie bardzo często, narzekasz na brak czasu. Nie masz czasu pracować, nie masz czasu się uczyć, nie masz czasu się rozwijać, nie masz czasu wyjść do kina, nie masz czasu przeczytać książki, posłuchać ulubionej płyty. Po prostu nie masz czasu. No to jak nie masz tego czasu, no to co można zrobić? No można skorzystać z banku czasu. Ale stary, co to jest bank czasu? A to jest akurat bardzo proste, zaraz ci pokażę. Patrz, bierzesz portfel, nie? I wyciągasz czas z portfela. Masz. Tak po prostu. I możesz wtedy poczytać książkę, wykąpać się w wannie z bąbelkami, nagrać odcinek vloga, zająć się jakimś projektem, którego wcześniej nie robiłeś. No wiele rzeczy można zrobić, tak? <laughs> Ale jak to ja, ja se robię, nie? No nie, słuchaj. Masz czas. Przynajmniej większość z nas ma kupę czasu, który nieustannie marnuje. Ja nie twierdzę, że wszyscy, absolutnie, bo są osoby, które rzeczywiście tego czasu faktycznie nie mają. To są osoby tak zorganizowane, że mają poukładane dokładnie cały dzień, wiedzą dokładnie co, kiedy i im się to jakimś cudem udaje wszystko zrobić i robią i rzeczywiście mają to poukładane. I te osoby nie mają z tego, tym problemu. Ale większość z nas ma problem z tym czasem, z tym czasem, którego wiecznie brakuje. No to o co chodzi z tym bankiem czasu? Ja mam takie trzy metody. Trzy metody. Pierwsza jest prosta, wymaga tylko kartki i długopisu. Jestem niestety prawie pewien, że z niej nie skorzystasz, ale, ale podam ci ją, spróbujemy, dobra? Przez najbliższe trzy dni, albo nie wiem, zacznij od poniedziałku, bo lubimy zaczynać od poniedziałku, prawda, a nie od piątku. Więc na przykład zacznij od poniedziałku i przez kolejne trzy dni notuj co piętnaście minut, co robiłeś. Przez co piętnaście minut notuj, co robiłeś. W zeszyciku, na karteczce, ewentualnie jak koniecznie musisz na komórce, na, na czymkolwiek. Chociaż to już nie jest taki dobry pomysł, bo jak weźmiesz taki telefon, zobaczysz, że masz pięć powiadomień, to już się zaczniesz zajmować czymś zupełnie innym niż powinieneś. A jak będziesz miał zeszycik, długopisik, wpiszesz szybciutko, co robiłeś przez ostatnie piętnaście minut, nie będzie problemu. To jest pierwsza rzecz. I po tych trzech dniach weź usiądź sobie, poświęć na to godzinę i dwie, przeanalizuj to wszystko i zobacz, ile czasu zmarnowałeś. Jaka ogromna ilość czasu została przez ciebie zmarnowana. I teraz tak, nie zrozum mnie źle, jeśli odpoczywasz, jeśli poświęcasz czas na relaks i tak dalej, to to nie jest zmarnowany czas. Ale jeśli poświęcasz czas na jakieś pierdoły, duperele, nikomu do niczego niepotrzebne, siedzenie na fejsie, siedzenie na YouTubie godzinami, oglądanie filmów na TikToku przez dwie godziny, no to to jest marnowanie czasu. Może ty uważasz inaczej, ale, ale nie. To jest marnowanie czasu. I tego czasu, którego ci później brakuje do zrobienia rzeczy, które faktycznie są dla ciebie ważne i faktycznie mogą ci pomóc. I pomóc ci rozwinąć, i pomóc ci odpowiednio odpocząć i generalnie pomóc ci w przyszłości.
Więc zamiast marnować ten czas, weź go wpakuj do tego portfela i potem wyciągnij wtedy, kiedy będziesz potrzebował. Proste? No proste. Tylko że tak jak mówiłem, jestem prawie pewien, że większość z Was nie zrobi tego ćwiczenia. Chociaż szkoda, bo ono niesamowicie otwiera oczy. Naprawdę niesamowicie otwiera oczy. Druga metoda jest dużo bardziej prosta i to jest taka metoda idealna dla programistów, dla osób, które siedzą przed komputerem, które spędzają większość, większą część dnia przed komputerem. To jest taka aplikacja o nazwie RescueTime. Oczywiście takich aplikacji jest więcej, ale akurat RescueTime bardzo lubię, bo on działa świetnie. On działa pod Linuxem, pod Windowsem, pozwala mi się zainstalować na kilku komputerach jednocześnie, zbiera dane z tych kilku maszyn. To jest dla mnie bardzo ważne, jeżeli pracuję na komputerze domowym, łączę się zdalnie na, na komputer firmowy i wtedy mam zapisaną informację i sesję o tym, co robiłem na jednym komputerze, na drugim komputerze i jestem w stanie połączyć te wszystkie wyniki. A konkretnie aplikacja to wszystko łączy i na koniec dnia mam raport. Czym się zajmowałem, jakich aplikacji używałem, ile czasu spędziłem w każdej z tych aplikacji, czy to był zgodnie z moimi założeniami czas produkcyjny, czy czas przeznaczony na pierdoły. I taki raporcik przychodzi i codziennie możesz sobie skonfigurować, żeby takiego maila z takim raportem dostać. Możesz sobie zdefiniować na przykład rekordy, jakie chcesz osiągać, że na przykład, nie wiem, tylko przez godzinę dziennie będziesz grać, ok? I wtedy ten, ta aplikacja zlicza czas, który poświęciłeś na gry i wyświetla ci, no stary, cztery i pół godziny grania w WoWa ostatnio to nie jest godzina. No nie, no, no nie jest po prostu. I, i to też pozwala otworzyć oczy. Nie tak dobrze jak ta pierwsza metoda, ta analogowa, która nie każdemu może przypaść do gustu. I tak jak mówiłem, przypuszczam, że większość z niej nie skorzysta, bo się nikomu nie będzie chciało. Ale gdybyś ci się nie chciało tej pierwszej, to może ta druga metoda ci pomoże i też otworzy twój wzrok, twój umysł i zrozumienie na ten bardzo, bardzo, bardzo duży problem z czasem, którego tak naprawdę nie ma. Znaczy tego problemu nie ma, bo czasu możesz mieć całkiem sporo, ale go marnujesz. Ponownie mówię, marnujesz. Tak, to jest właściwe <laughs> słowo, to nie jest marnowanie czasu. Życie to coś więcej niż fejsy, TikToki i, i różne inne badziewia. Nie rób tego, nie marnuj czasu na to. Jeśli potrzebujesz, jeżeli jest ci to potrzebne do pracy, do marketingu, okej, ale jeśli po prostu robisz nie wiadomo co, tylko po to, żeby zabić czas, którego potem ci brakuje, no to to nie jest dobra droga, prawda? Nie, nie jest dobra droga. I trzecia metoda, o, trzecia metoda to dla ambitnych. Trzecia metoda jest dla absolutnie ambitnych. Ta trzecia metoda to jest aplikacja o nazwie Freedom. Freedom, bo uwalnia od tego całego badziewia. Uwalnia. To taki programik, on jest odpłatny. Ja nie pamiętam, ile on kosztuje, chyba sto czy sto pięćdziesiąt złotych rocznie abonament. On pozwala się również zainstalować na wielu komputerach, pozwala się zainstalować na telefonach komórkowych.
I w nim możesz skonfigurować, w jakich okresach czasu masz dostęp do określonych aplikacji, do określonych stron. Przy czym są od razu predefiniowane całe pakiety stron, które są z góry założone jako nieproduktywne i takie, które powinieneś mieć zablokowane. Więc na przykład możesz sobie zablokować od szóstej rano do godziny dziewiętnastej czy do godziny dwudziestej dostęp do wszelkich mediów społecznościowych. Pomyśl, o ile twoja produktywność podskoczy do góry w tym momencie. Jak jeszcze zablokujesz wszystkie notyfikacje wszędzie, no to po prostu raj na ziemi. Tyle czasu, tyle, tyle i jeszcze więcej czasu będziesz mieć na wykonanie rzeczy, które faktycznie są ważne i które sprawiają ci przyjemność. Bo te rzeczy, które sprawiają ci przyjemność, też są ważne. Pod warunkiem, że to nie jest przeglądanie mediów społecznościowych na przykład przez cztery godziny dziennie. Jak co po niektórzy robią, to nie jest fajne, to nie jest dobre, to nie jest zdrowe. Więc jeszcze raz, zbuduj swój własny bank czasu. Wykorzystaj ten czas, który masz i który tak strasznie, strasznie, strasznie marnujesz. Ok? Daj znać. Daj znać, czy wybrałeś którąś z metod, jeśli tak, to którą i odezwij się za tydzień, za dwa, za miesiąc, czy coś ci to dało, czy wyciągnąłeś jakieś wnioski, czy poprawiłeś się, czy twój bank czasu stał się bardziej obszerny i czy potrafisz do niego wkładać i z niego wyciągać ten czas, który jest ci w danym momencie naprawdę potrzebny. Odezwij się, bardzo proszę. Dziękuję ci pięknie i do zobaczenia. Do zobaczenia pewnie w poniedziałek. Pa, pa!